Port Lotniczy Polska. Czy Donald Tusk znowu kłamie? Do wszystkich osób, które chcą wierzyć w tego człowieka. Proszę, wysłuchaj tego filmiku. Nie jestem z klubu foliowych czapeczek. Też chciałbym mu ufać, ale dane mówią co innego. CPK, zmiana na Port Lotniczy Polska. Pora skończyć z tą hańbą pisowską i bierzemy cudzy pomysł i zmieniamy na swój. Ale o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi? Jak zawsze o pieniądze. Słuchaj uważnie. Wykonanie PiSu było rzeczywiście haniebne. Próbowali znowu porozdzierać pieniądze, oszukiwać, ale sam pomysł CPK był zupełnie inny niż Port Lotniczy Polska i oto dlaczego. CPK miało być bezpośrednią konkurencją dla Frankfurtu, dla przesyłek międzynarodowych. Jest to najbardziej lukratywny sektor w tej chwili. Jak wiecie, Chiny produkują teraz praktycznie wszystko, czyli chodzi o te wszystkie przesyłki na przykład z Chin. Nieraz słyszałem, jak PiS krzyczał, że Donald Tusk jest proniemiecki. Brzmi to jak krzyk szaleńca, ale czy aby na pewno? Tu wam przeczytam, bo liczby to liczby, one są zawsze bezstronne. CPK miał obsługiwać 1,8 milionów ton cargo w 2035 roku. Port Polska będzie obsługiwać 450 tysięcy ton w 2035. To jest redukcja 75% w segmencie, gdzie jest największy zysk. A kto w tym sektorze w tej chwili ma dominację i ma największy zysk? Niemcy. Nie będę tu nikogo obrażać, niech przemówią liczby. CPK Cargo, konkurencja dla Niemiec. PiS planował 1 milion ton cargo w 2035 roku. Polska konkurencja dla Hamburga. Tusk, Port Polska 450 ton, 55 do 75% mniej. Wynik: Niemcy zachowują dominację w logistyce. Dobra, PKP Cargo, transport kolejowy. Polska straciła udziały w przewozach kolejowych do Niemiec. Druga kadencja z rzędu. Niemcy zwiększają udział w rynku TSL, transport, spedycja, logistyka. Wynik: Niemcy transportują towary przez Polskę, zamiast Polska transportować towary. Najważniejszy punkt. Struktura finansowania Port Polska. 131 miliardów długu, 60-70% obligacji. Gdzie te pieniądze idą? Przede wszystkim do firm konsultingowych, które robią audyty, niemieckie i brytyjskie biura. Wynik: Polska płaci za projekt, a pieniądze idą za granicę. Ostatnia część CPK V Port Lotniczy Polska. Kolej dużych prędkości. PiS chciał KDP Polska, niezależne, Tusk robi KDP w współpracy z Deutsche Bahn i innymi przewoźnikami niemieckimi. Wynik: Niemcy kontrolują infrastruktury, Polska płaci. Czy waszym zdaniem mam foliową czapeczkę? Pozostawiam waszej ocenie, ale dla mnie to śmierdzi i nie ufam i nie wierzę, że jest to przypadek, bo liczby nie mogą być przypadkowe, aż w takie coś to nie wierzę.